Nicolas, można powiedzieć, że ten sparring to próba generalna przed startującą za tydzień ligą. Jak ocenisz ten mecz?
No, to był ostatni mecz przed ligą, musimy taki jeszcze małe rzeczy pracować, bo nie wyglądało tak dobrze na lodzie. No, taktyka jeszcze nie jest taka, nie każdy wie, co ma robić na ten lód, ale pracujemy na ten temat i bo to są te sparingi. To teraz mamy tydzień jeszcze, żeby pracować i zobaczymy, jak to będzie na lidze.
Twój pierwszy sezon w Tychach, powiedz, jak przygotowały przygotowania letnie.
Fajne, fajne, no dużo, dużo treningu i teraz czekamy na tą ligę, bo wszystko, co się stało z federacją, tego wszystko to bardzo tak długie przygotowanie, za długie dla mnie i nie mogę się doczekać do lidzy teraz.
Często hokeiści nie lubią tych letnich przygotowań, bo jest dużo siłowni, ale jesteście już na ostatniej prostej i chyba więcej dynamiki, teraz techniki.
To jest potrzebne, trzeba odpoczywać, trzeba też pracować, bo potem to się liczy na play-offa i to wszystko, także trzeba pracować, ale no tak 3 miesiące, 2,5 miesiące to nie jest przyjemne, to jest pewne.
Kolejny sparring z Jastrzębiem, bardzo wyrównany, decydowały rzuty karne. Powiedz, to Jastrzębie będzie takim najmocniejszym rywalem w lidze?
Sanok jest mocny, Kraków jest mocny, Jastrzębie jest mocny teraz. Jastrzębie nie ma takiej indywidualności, może Leszek mają, ale potem grają bardzo, bardzo, bardzo dobrze razem. My teraz nie gramy tak dobrze razem, ale indywidualnie mamy dobre zawodnicy. To myślę, że jeśli będziemy pracować wszyscy w tym samym kierunku, to będziemy lepszą drużynę niż Jastrzębie, ale no, nigdy nie wiadomo, zawsze no, to nie jest zawsze najlepsza drużyna, że wygrywa.
W tym sezonie zmieniły się też zasady na tafli, została przesunięta linia niebieska. Powiedz, dla ciebie jako dla obrońcy, jest to na plus, na minus?
A jak sędzią będą wiedzieć, co dokładnie robią, to dla nas będzie plus, ale teraz to jest, my nie wiemy do końca, jak to wygląda, sędzia też, to wszystko, uwolnienie, ta niebieska, tak do końca to jest troszeczkę dziwne, ale wszyscy musimy pracować, ale na obrońcu potem to jest lepsza taka linia niebieska, to więcej miejsca mamy.